W studiu Radia ZET Gold prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Pytania przesłane przez słuchaczki i słuchaczy. Który numer pytania?
Pytanie numer 10.
Dziesiątka. Czy według pana likwidacja gimnazjów to dobry pomysł? Takie pytanie przesłała słuchaczka bądź słuchacz.
Na pewno ile osób, tyle zdań, różnych zdań. Jestem przekonany, że reforma, która była w roku 99 przeprowadzona, na pewno była przygotowywana bardzo wnikliwie. Były dokonane, przygotowane różnego rodzaju materiały, analizy i one wskazywały, że ten system wówczas wprowadzony jest dobrym systemem. Dzisiaj słyszymy opinię, że on funkcjonuje dobrze. A oczywiście są opinie, tak jak powiedziałem, również takie, że nie. Trudno dzisiaj jednoznacznie ocenić. Na pewno gdyby do tego doszło, to te oceny mogłyby być pełniejsze. Moim zdaniem likwidacja gimnazjów byłaby błędem.
No, pytań jeszcze kilka w naszej puli. Czy to pytania błędne, czy prawidłowe? Ocenimy kolejny numer.
To jest numer 8.
Ósemka. Kiedy będzie konkurs dla stowarzyszeń z zakresu organizacji wydarzeń kulturalnych? Ile pieniędzy przeznaczy na to ratusz?
Konkurs praktycznie się już, z tego co wiem, został, to znaczy są zbierane w tej chwili, tak, a więc został ogłoszony. Są zbierane oferty od stowarzyszeń, organizacji pozarządowych. Pieniędzy jest około 200 tysięcy złotych. Oczywiście na pewno wszystkie osoby aktywne, jeśli mówimy o artystach, muzykach, plastykach, o również tych, którzy kochają literaturę, mają możliwości złożenia swoich projektów. Nie zapominajmy o tym, że rok 2016 jest również rokiem Feliksa Nowowiejskiego i te projekty, które będą dotyczyły właśnie związku z Feliksem Nowowiejskim, jego twórczością, będą szczególnie również dodatkowo preferowane. A więc gorąco zapraszam wszystkich aktywnych twórców, ażeby po prostu swoje oferty zgłaszać.
No to zgłaszamy jeszcze możliwość losowania jednego pytania. Który to numer?
Tak, numer 4.
No, takie właśnie pytanie, jeśli chodzi o przestrzeń kulturalną. To prawda, że latem nie będzie już nocy bluesowych? Zapytała słuchaczka bądź słuchacz.
No nie wiem, skąd taka informacja, absolutnie zaprzeczam. Noce bluesowe, tym bardziej będzie to wydarzenie jubileuszowe, 25. Na pewno się odbędą w miesiącu lipcu. Jest to na pewno impreza która ma swoją już wielką tradycję w mieście Olsztynie, bardzo wysoki poziom, uznanie i na pewno się odbędzie. Nasi mieszkańcy czekają na nią w ramach Miejskiego Lata Artystycznego, w ramach tego proponowanego programu będzie to jedna z ikon programowych Miejskiego Lata.
Pytania można wysyłać na olsztyn@zetgold.pl. Gościem studia Radia ZET Gold był prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.